Witam wszystkich miłośników mojego kanału, a także sympatyków symulacji myślistwa The Hunter Call of the Wild. Moi drodzy, słuchajcie, właśnie aktualnie sobie idę do dolinki i w tej dolince zobaczcie, co my tam mamy. Są indyki. Nie wiem, ile ich tam jest, ale mi się wydaje, że około cztery sztuki, trzy i właśnie po cichutku sobie tam będę chciał podejść, żeby je odstrzelić. Oczywiście użyję standardowo tutaj eliminatora zapachu, bo mi napisaliście w komentarzach, że mają indyki świetny węch, ale słaby wzrok. I czekajcie, co ja tam widzę właśnie? A tam koziołki cały czas paradują. Zauważyłem, że te koziołki cały czas biegają. Dosłownie nie zatrzymują się na chwilę, tylko w lewo i w prawo i biegają i biegają. Tylko wiecie co, ja jeszcze sobie podejrzę. I tutaj widzę... Oho. Kurczę, jak zaczynałem y, nagrywać, włączałem grę, to praktycznie ani jednego koziołka nie było. Nagle się pojawiły wokół tego pięknego jeziorka. Więc wiecie co, ja tu mam wiranta. Ja spróbuję jakoś do nich podejść. Nie wiem, no postaram się w, w tych drzewach jakoś się schować i będę spróbował oddawać strzał. Poczekajcie chwileczkę, bo zanim zejdę te kilkanaście metrów, to trochę upłynie, a nie chcę was zanudzać. Zobaczcie, jestem mega, mega blisko, tylko kurczę, jak tu strzelać, żeby ubić te kilka ptaków? No spróbuję jeszcze he, troszeczkę się zbliżyć. Idę mega, mega cicho, na pewno mnie nie widzą, bo idę tutaj w tych drzewach się ukrywam. Tylko kurde, wiecie co, ja może zacznę strzelać, bo jak zaczną mi uciekać, to dupa z tego będzie. Zobaczymy, ile mi się uda ubić. Dobra, no więc zaczynamy. No i nie wiem, słuchajcie, no oddana, oddałem te kilkanaście strzałów. Ile ich trafiłem, to... Cholera. Zwiało kilka. Ale kilka na pewno trafiłem. Zaraz zobaczymy, z jakim skutkiem. Jak widzieliście, oddawałem strzał i wybierałem kolejny cel.
No i zobaczcie. No mamy tutaj... Tam coś się drze. Trzy okazy, nawet nie, cztery. No nieźle, może być. Złoto, no ale kurde, czemu ciało wnętrzności, czemu nie diamencik? O, nowy poziom, ale oczywiście nie mamy punktu cech ani umiejętności. Tu jest drugi. Sreberko. Ciało, prawe płuco. Po jednym strzale oczywiście rozdzieliłem to. Dobra, czekajcie tutaj. Tego znowuż nie mogę zebrać, rozumiecie to? Kurczę, serio, nie mogę go podnieść. Ten nawet się nie ruszył, to jest oczywiście samiczka. Sreberko. Ej, więcej ich trafiłem. Tutaj niektóre potrafiły nawet odlecieć po pocisku. Sreberko. I tu jest jeszcze jeden. No to ładnie wam powiem. Całe statko można powiedzieć, że podleczyłem. Tylko gdzie jest reszta tych indyczków? Ładnie tutaj padało. Kurczę, wiecie co, tu gdzieś poleciała i w tą stronę. No ale nie wiem, czy zdołam je tutaj znaleźć, czy też wytropić. Zaraz, co to było? Puma się tam czai. Wiecie co, nie jestem niedaleko, spróbujemy. Mam tutaj odpowiedni sztucer na pumę, nie obawiajcie się. Nie jest tak, że jak w tamtym odcinku, że miałem tylko wiranta. Poczekajcie, to tam mi się coś wydaje, wydaje mi się właśnie. Zobaczcie, jakie mam tutaj sztucery. Mam tutaj muszkiet. Oczywiście mój ulubiony sztucer oraz od bardzo dawna nie używałem, zobaczcie, Solokhina. Też bardzo fajny sztucer, którego chętnie poużywam, jeżeli będzie okazja. Ale puma jak nas usłyszała, pewnie podejrzewam, że już spierdziela. A tu co jest? Myślałem, że głowa indyka. No dobra, spróbuj. Oho. Tu jest. Kurde, trafiłem ją. Ciekawy jestem, jak daleko uciekła. Ona akurat patrzyła na mnie. Mogłem wziąć, powiem wam szczerze, chudzika. No to byłoby po jednym strzale i... A tak to będę ją teraz pewnie tropił. No ale zobaczymy, no. Soloki nie jest aż taki słaby.
Mam ten odrzut chyba na pięćdziesiąt cztery, więc nie jest źle. Zaraz zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja z krwią. Już ją widzę, dobra. A raczej jego, nie wiem w sumie, czy to on, czy ona. Trafienie w organ żywotny. Podejrzewam, że serduszko albo płucko. No i łamamy tutaj pięknego kociaka. Sreberko, samica. Odpowiednia amunicja, tak jak wam mówiłem. Płucko. Tutaj właśnie trafiłem, w, celowałem w pierś, no ale jednak gra uznała, że trafiłem w płuco. Dobra. Wiecie co, ja jeszcze tutaj się rozejrzę, poczekajcie, bo tam jest chyba punkt informacyjny. Powiem wam szczerze, że... Używam tego za bardzo, to wiecie co. Powiem wam szczerze, że chętnie bym tu spędził dłuższy czas na polowaniu, bo tu jest naprawdę bardzo ciekawy teren i można się naprawdę świetnie bawić. Polecam wam właśnie tutaj to miejsce. Ono się nazywa Sun Sisters, czy coś takiego. Warto tutaj się pobawić, popolować, bo naprawdę piękny teren. Tutaj zobaczcie, tu jest, tu są wzgórza dookoła, a w samym środku oczko wodne i można właśnie w tym miejscu ciekawie spędzo-, spędzać czas i polu-, polując na tutaj na zwierzaki, między innymi pumy, indyki, czy owce kanadyjskie, czy też te koziołki. Tutaj chudzika zaraz użyję, bo nie strzelałem właśnie coś z niego. Zaraz, poczekajcie, ja sobie tutaj... Coś mi tutaj, a już nie usłyszał. Ale zaraz, jako odległość, przecież ja nie będę strzelał na pewno z Wiranta, nie. No sto dziewięćdziesiąt metrów, więc odległość można powiedzieć spora. A czemu ja tam idę? Bo tam mam punkt informacyjny. Dobra, poszedł. Ja już od razu ładuję, bo może coś będzie dalej. Jeszcze coś się pojawi. I muszę zdobyć ten punkt informacyjny. Kurde, ostatnio spadłem. No ale teraz powinno się udać. Dobra, mam gotowy. O, tu jeszcze indyk leci. Dostał! Kurde, widzieliście to? Wow! Super!
Dostał na pewno. I co ważne w powietrzu. No tutaj kolejny koziołek jest. A czy owca kanadyjska zdaje się, koziołek to nie jest. Ale tam muszę poszukać jeszcze tego indyka. Sreberko. No ale powiem wam szczerze, zobaczcie jaka odległość. sto pięćdziesiąt sześć metrów i mamy samicę. No ale ważne, że jest. Punkty też wpadną i tam trzeba szukać tego indyka, bo gdzieś on tam na pewno jest. Dobra, standardowo o kolejce liniowo-torowej czy coś takiego. I tu gdzieś w dużej odległości trafiłem tego indyka, jestem tego pewien. No poszukamy go. Gdzieś tutaj sobie leciał i... No strzelałem jak z karabinu maszynowego, bo ten wirant dość szybko strzelny jest, sami widzieliście. Cholera, no i co? Trafić go trafiłem, tylko czy spadł? Raczej na drzewie go nie znajdę, gdzieś tutaj był. No i widzicie, no i Loft chyba nie znajdzie tego indyka. Poczekajcie, spauzuję na chwilę. Słuchajcie, znalazłem trop. Chyba podczas lotu po prostu trochę krwi upuścił i chyba pójdziemy tędy. O, jest kolejna plamka. Tempo krwawienia średnie, czyli będę miał tego indyka, super. O ile się nie uzdrowi w jakiś sposób cudowny, zobaczymy. <laughs> Różnie tutaj bywało. Dobra, jest indyczek, jest indyczek, subcio, mam go, łobuza. Wydaje się, że ja strzelałem... Tu wygląda na to, że go trafiłem dwa razy, sam już nie wiem. Może wcześniej, a nie, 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 ja go trafiłem. No w ciało, musnęło go tak jakby. A raczej ją, bo to samiczka, dobra. A tam coś się drze, owca kanadyjska, samczyk. Ja użyję Solokhina, zobaczymy, jak Solokhin będzie się... Gdzież ten? Aha, ona jest na tym pagórku. Na tym pagórkiem. Dobra, będziemy szli teraz troszeczkę wyżej. Tutaj i będę chciał... A tam? Będę chciał upolować jakieś owieczki. Używając trochę tego sztucera. Solokhin jest super, no ale... Poczekajcie, zresztą porównamy sobie moc. Może, czekajcie. Yy, tu mamy siedemdziesiąt odrzut, Solokhin pięćdziesiąt osiem. No to nie ma o czym mówić. Solokhin jest o wiele, wiele słabszy.
No ale też ma swoje zalety, dobra. Musimy znaleźć tę owcę kanadyjską. Samczyk się tutaj gdzieś odzywał. Tylko jak go znam, pewnie spierdziela, już bym je usłyszał, bo też za cicho nie idę. Zaraz, chyba tam jest. Nie. Zdawało mi się. Nie wiem, gdzie on polazł, serio. Był i nagle go nie ma. A, biegnie kłusem, usłyszał mnie i spierdziela. Płochliwe te owce kanadyjskie. Poczekajcie, zobaczmy, czy tam nie wróciły indyki do swojego ulubionego miejsca. Chyba nie. Ja będę musiał się udać w końcu do... Zaraz, zaraz. Chyba pójdę tędy i spróbuję udać się do tego punktu obserwacyjnego w końcu. Bo coś wybrać się nie mogę. No ale właśnie to przez to, że tu jest wspaniałe miejsce i obfite do polowań. O, jest indyk. Kurde, no widzicie. Cały czas mnie te indyki tutaj. Pójdę po tego indyka, no. Nie podaruję mu, spróbuję troszeczkę podejść. Poczekajcie troszeczkę. No super, ale siada, zaraz, zaraz, zaraz. Spoko, siada tutaj indyczek. Kurczę, przyleciał akurat. Ale czy tamten mi nie ucieknie? Kurczę, akurat przelatywał i, i zobaczcie. Przyleciał, można powiedzieć, prosto pod lufę. I dlatego zdjąłem celowniczek, a znaczy lunetkę. No sami widzicie, jak tutaj jest super. <laughs> Same indyki przelatują. No i kolejny rosołek nam się tutaj trafił. Jeszcze jeden rosołek jest tam za tą amboną myśliwską, gdzieś w tamtym miejscu. Ja tutaj dwa razy strzeliłem. Kurde, ale ma dziwną krew. Ale indyków od cholery tu mam. Złoto, no kurde, no widzicie. Ciało, grzebień mostka, ciało widełki, to dobra. Odległości, uwaga, dwudziestu dwóch metrów. No tak sobie blisko siadł. I dwa strzały oddałem. Myślałem, że dzięki temu może będzie jakiś diamencik, a tu, kurde, dupa. Poczekajcie, jeszcze spróbuję podejść, bo tam jeszcze jeden indyk był. Aż się, kurde, nie chcę opuszczać tego miejsca. Chciałem tutaj cały czas polować. Ale teraz to trzeba... Oj, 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 tam coś się odzywa. Indyk, kurde, chyba zmienił położenie, bo on przecież tutaj był koło ambony myśliwskiej. No dobra, przypatrzymy się troszeczkę. Tu gdzieś powinien jest ambona.
W sumie mógł też odfrunąć. Zbliża się powoli zmierzch. Jest coraz ciemniej i mamy godzinę którą? piętnasta, szesnasta dochodzi. Gdzie jesteś, indyczku? Chociaż cię widziałem tutaj bardzo blisko tych imitacji, które zostawiłem. A, tu jest. Dobra, mam cię, obuzie. Jeden strzał wystarczy. Oho, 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 oho. Ojej, i po nim. A tu? Kurde, myślałem, że to jest kolejna, a to jest właśnie imitacja, którą zostawiłem. O Boże. Mała pomyłka się wdarła. Myślałem, że w kuper go trafia, a to jest nasz... To moje wabiki. Dobra, mam tego indyka. Fajny ten sztucer, powiem wam szczerze. Lepszy niż te strzelby, sreberko. Tam jest jeszcze jeden indyk, ale wiecie co, ja mam to gdzieś. Upolowaliśmy sporo tych indyków. Ja będę musiał teraz chyba udać się do tego mojego schroniska, bo troszkę by to potrwało już zanim bym do niego doszedł, więc szybko się ewakuuję i spróbuję w końcu dostać się do tego punktu obserwacyjnego. Już sobie go zaznaczam. Dobra, idealnie mam. Kurde, ale długa droga na mnie czeka, no ale trudno. Muszę się w końcu tam udać, bo w tamtym odcinku się nie udało, bo coś mi się tam stało, chyba spadłem. No a teraz już powinienem tam dotrzeć. Zobaczymy, jak sobie odkryjemy ten punkt obserwacyjny, co tam ciekawego jest. Tylko ja w sumie nie wiem, czy ta droga będzie najlepsza. No zobaczymy, jak będę się ślizgał, to przejdę na drugą stronę. Kurde, daleko. Po prostej to jest trzysta metrów, no ale trzysta metrów w dodatku pod taką górę, no to trochę to potrwa. No zobaczymy, na razie nie jest tak bardzo stromo, jakoś sobie radzę. Chyba to jest najwyższe jakieś wzniesienie, coś mi się to wydaje. Znaczy tak mi się wydaje, ale czy tak jest, to nie wiem. A tam nasza, nasze schronisko i flaga. Troszeczkę spauzuję na chwilę, bo to trochę potrwa, zanim tam wyjdę. Dobra, już jestem prawie już na miejscu, już niedaleko. Kurde, ale wysoko. Zobaczcie, jak mi pikawka bije. Zaraz mi pewnie wyskoczy z klatki. Dobra, już jestem. Kurczę, zobaczcie, nie dość, że jest tutaj cholernie wysoko. Znaczy, to jest, ten punkt obserwacyjny jest na wysokiej górze, to jeszcze, kurde, jest na podwyższeniu. Ja pierniczę, to chyba jest najwyższy szczyt. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz zobaczymy. Ja pierniczę, na wzniesieniu jeszcze punkt obserwacyjny. No masakra. Nie wiem, czy to jest najwyższy szczyt. Kurde, tam jest jeszcze wyżej. A tam co?
Myślałem, że koziołki jakieś. Dobra, spróbujemy. Dobra, mam tutaj odblokowane. I ciekawe, co tu będziemy mieli do odkrywania. Zaraz zobaczymy. Idziemy, idziemy. O kurde, zobaczcie. Ale wysoko. Dobra. Rozejrzyjmy się więc. Zobaczymy, gdzie są kolejne schroniska i inne ciekawe miejscówki. Jak widzicie, okazuje się, że tu już nie ma nic, tylko jest jedno schronisko i te tutaj dwie, dwa punkty były. Między innymi, a jeszcze tu było schronisko, które mamy odblokowane. Myślę, że z tym odcinku to już będzie wszystko i ja będę się chciał tutaj udać do tego y, schroniska i pójdę sobie tutaj do punktu obserwacyjnego kolejnego. Jest to najdalej wysunięty punkt na, zaraz wam powiem, na, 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 yy, na zachód. Albo na wschód. Nie, jest to najdalej wysunięty punkt na wschód, dokładnie. Chyba na wschód, dobrze mówię. I tam będzie trzeba się udać, ale to już będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam przypadł do gustu, podobał wam się i dacie mi łapkę w górę. Jeżeli nie, to łapkę w dół, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!